Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, pokazać. Część hodowców już na pewno zna to jajko. U mnie w hodowli pierwszy raz e, dziś będzie podawane. E, jajko nowe. Nie, nie użytkowałem, nie miałem jeszcze u siebie u ptaków. Jajko Easyyem, czy przynajmniej taka nazwa. Jajeczko dojechało do nas z firmy Sisalnet, ze sklepu internetowego Sisalnet. Wziąłem i żółte, i czerwone, żebyśmy po prostu sprawdzili, jak one będzie spożywane przez ptaki. Jaki kolor, jaki zapach. Słyszałem od kolegów hodowców pozytywne opinie, dlatego postanowiłem, że zakupię i spróbuję u siebie. Do tej pory w większości używałem jajka C D, Wittenmolen, a teraz Regio di Sole też było, a teraz spróbujemy tej marki. A na początku wzięliśmy dziesięć kilo żółtego, akurat po kilogram mam tylko mm, czerwonego. Żółtego wziąłem dziesięć kilogramów, zobaczymy, jak to będzie przez nasze ptaki spożywane. Jest y, opisane, jak to przyrządzać, czyli trzy miarki karmy jajecznej, jedna miarka wody. Odczekać około pięciu minut. No zobaczymy, za chwilę przyrządzimy taką pierwszą dawkę testową. Zobaczymy, co i jak będzie. Mamy odmierzone dwie, wsypuję trzecią miareczkę. Akurat to jest taka deserweczka u mnie. Plus zalewamy to, jak w instrukcji obsługi, jedną miarką wody. Zobaczymy, co to z tego będzie. No, zapach suchego to czuć, że tak jakby takie biszkopty, suche ciacho.
Widać, że od razu wypiło wodę. Poczekamy, niech troszeczkę to wsiąknie. No, powiem wam, że faktycznie e, jajko o wiele lepiej pachnie po tym, jak zalałem to wodą. Rzeczywiście jest różnica. Łyżka wpadła. E, kolor, jak widać, taki delikatnie żółty. No, fruwa tam trochę murzynku, widać jakieś zielone listki, może to jakaś pokrzywa, nie wiem, nie czytałem jeszcze składu, więc nie podpowiem wam. Na pewno lepiej po zalaniu yy, pachnie. Yy, światło zgasło u ptaków, dlatego tak ciemno się zrobiło. Yy, na pewno lepiej pachnie po zalaniu tej wody, prawda? Ptaki dostały na początek po łyżeczce. O, jak to u kanarków, nie trzeba długo czekać, żeby było zainteresowanie, jeżeli chodzi o, o pokarm jajeczny. Wiadomo, że to coś dla nich nowego, ale już widzę zainteresowanie. A miejmy nadzieję, że będą go chętnie spożywały. No zobaczymy, co z tego będzie. No także moja ocena taka na początek pozytywna, no bo tak jak powiedziałem, no ładnie pachnie, ptaki chętnie do niego podchodzą, bo miałem przypadki co do karmy jajecznej, że akurat no, już nie chodzi tu na, o antyreklamę, ale no niektórej firmy moje ptaki akurat nie chcą jeść. Więc wiadomo, że już się takiej karmy nie kupuje, bo szkoda, to są tylko wyrzucone pieniądze, bo karma jajeczna wtedy czeka i czeka w, w karmikach, a one do niej nawet nie podchodzą. Widocznie nie wiem, czy ten zapach im nie pasuje, czy po smaku. No ciężko mi powiedzieć. W każdym bądź razie zostaje to i wszystko idzie później do wyrzucenia. Ale tak jak tu widać, ptaki zainteresowane tym zaczynają smakować, dziobać. Oczywiście pewnie później dorzucę troszeczkę perełki do tego lub zieleniny nawet, bo one też chętnie umie z zieleniną to wcinają. No i zobaczymy, co z tego będzie. Także pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.